Hej, cześć, siemaneczko, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Fable. Zagra zagrajmy z w Fable. E, widzowie, no tutaj kurde musimy się przejść do Lookout Point. Tutaj coś mnie, coś tutaj za questior, kurde bele na nas czeka.
Many have died.
O, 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 o.
I believe these creatures are known as summoners. My mission here has failed. I will attempt to stop their passage to the mainland. But I require assistance. The strongest among you must open the primal demon door close to this podium. It holds the fire heart. Only the chosen one will gain audience with the prophets. Use the heart to call the ship of the drowned. Hurry before all is lost.
No, czyli to, to tutaj jest ten fi final chest, yy, znaczy final...
Scythe? Scythe! Oh, we've lost him. Scorn! The demon door worked this morning, but none of us could get through.
Czyli to jest ten ostatni ten.
It says we're not worthy.
It is up to you, hero. You defeated Jack single-handedly. If it will not open for you...
The man's got a point. I'll stick to my speciality.
No dobra. No to musimy porozmawiać sobie z książkami, tutaj, znaczy z książkami, musimy sobie porozmawiać tutaj z drzwiami.
You mask of Jack of Blades. The prophets had foreseen the coming of such a legend among heroes. The rise of the summoners in the northern wastes marks the arrival of a new threat to all things living. We have long dreaded this portent. Behind my walls lies the Fire Heart. There, you will speak to the prophets who watch over it. You may enter now, but beware the beating of the heart. It has burned many before you.
To jest chyba akurat content z Lost Chapters, jeśli się nie mylę, ale mogę się też mylić.
The prophets of the
Czekaj, czekaj, czemu, czemu mi broni ten... A, no tak, bo przecież wyrzuciliśmy ten miecz, który mieliśmy. Nie, tutaj mój kurde ukochany. Jest i on. Wield. Teraz możemy iść, jak już mamy tego topora w, w łapie. Z toporkiem zawsze czuję się dobrze. Tu jest puzzle.
We are the prophets of the Fire Heart.
It was your destiny to seek us out, hero.
The beast arises in the frozen north. Only he who claims the heart can stop it.
Its mystical powers will guide you across the sea. There you must face a force of such evil, not even death can silence its fury.
Oh, for crying out loud! Just tell him to get us out of here!
Yes, yes, we were coming to that.
<laughs>
To obtain the Fire Heart, you must solve the mystery of day and night.
A, kurde.
And we'll finally be free.
Here finally be free.
Witness the board before you. Each time you turn all the moons into suns, you'll release one of us from our perpetual prison.
But fill the board with moons and one of us will perish, and the Fireheart will never be yours.
What? I thought you said he'd get it even if he gets us all killed.
<laughs>
Quiet, you imbecile!
Oh, jeez.
It's very simple. Solve the damn puzzle, you get the heart, we get out of this hole. Everyone's happy, all right?
Kurde, nie wiem, czy nie chcę ich zabić tutaj przypadkiem. Uh, for um, to free each property, you must convert all the moon signs into by walking on them. Dobra, czyli musimy po prostu chodzić na tym. Mm, to na, po czym przejdziemy, to się zamienia w tego.
You have...
A, to się nie zaliczyło. Okej. Dobra, czyli na tej zasadzie to działa. Okej.
Ah, he chooses well.
Okay. <laughs> Ej, a co się stanie, jeśli mi się nie uda?
Thank you, hero.
Ciekawe, co by mi się stało, gdyby się nie udało.
Wisely.
Oh, I hope I get out too. Moon to sun. That's good. Sunny! Sunny!
<laughs> E, no cudowna jest ta gra pomiędzy. Uwolnijmy ich już, no już jak wyszło na to, że gramy ten, to...
What's happening? The night is so beautiful. Mother, I'm coming.
Już jak wyszło, że, że gramy takim dobrym chłoptasiem, no to możemy, możemy tak grać.
Empty it. Just free me now. Do what you like.
O, czekaj, czekaj, bo ja źle, źle użyłem. Miało być yy, słońca w...
It's the one. Now keep going.
W słońca mieliśmy, żeby ich uratować. Będę tak chodził, okej, bo nie chce mi się później cofać.
That's it, that's it, nearly there. Hurry! Your time is running out.
A spokojnie, udało się.
Yes! Last in your face, eternal confinement.
<laughs> I tego ostatniego bym zabił w sumie, ale nie, nie, nie będę okropniakiem, nie będę okropniakiem. Nie będę takim okrutnikiem.
Ah, a noble move.
Ha ha, you are a true gentleman. I shall join my fellow prophets now. Cheerio.
Niech se tam żyją, nie?
Good. Just don't mess it up.
On to chyba nawet zasłużył.
Sun signs. Now get on with it.
O Jezus, źle popatrzyłem. I tak muszę tak zrobić, żeby zaliczyć ten dół dołu. Oj, to może mi się nie udać. Chyba będę za wolny troszeczkę.
Chop, chop. Hurry it up, will you? Come on. Don't stop now.
A co, czekajcie, aż chcę zobaczyć, co się stanie, jak z-, nie zdążę. A po prostu fail z questa, okej, dobra. Dobra, fail quest będzie po prostu. O, czek-, czekajcie, czy ja muszę wszystkie od nowa? O nie.
That's it. Sun signs. Now get on.
A nie, to jest chyba ten ostatni teraz tylko, nie? No to by było mega słabo, gdybym musiał wszystkie od początku teraz robić.
Come on. Don't stop.
Nie, nie, to jest chyba ten ostatni, co został.
Hey, uh, you're not too bad, you know. Uh, I'll send you a postcard sometime.
Okej, dobra, tylko jeden był do powtórzenia. Fire Heart jest nasze, okej. Okidoki.
You have the Fire Heart? Excellent. I knew you'd be able to do it.
I bet those prophets were a barrel of laughs too. You always get to do the fun stuff. Well, I've been looking into these summoner creatures and I'm starting to think throwing away the Sword of Eons wasn't the best idea after all. These things are bad. Too late to do anything now, though.
Hmm, perhaps not. Well, it's only an old legend, but for centuries there have been tales of a powerful weapon hidden in the guild and imbued with the essence of all the heroes buried there.
Wow.
But the only one who's shown any real interest in it lately is Maze. He was obsessed with finding it. We know why now, of course. Perhaps you can find whatever he discovered in his old quarters.
Okej.
But don't forget, it is vital that you place the Fireheart in the Hook Coast Lighthouse. Its power will summon the ship to take you to the northern wastes. Good luck once more, hero.
To jest chyba akurat ten content, który już mieliśmy właśnie z... E, Broke, e, znaczy, kurde, Broken miałem powiedzieć, <laughs> Broken Chapters, z Lost Chapters. E, jeśli się nie mylę, no muszę mnie tutaj poprawić, mogę się mylić w tym momencie.
You've received.
<sighs> Chodźmy sobie podbić tutaj cokolwiek tutaj mamy tutaj do podbicia jeszcze. Tutaj już nie ma nic. Tutaj można chyba coś jeszcze podbić. Speed. Bajujemy to. Bajo jajo, bajo jajo. Ej, ile? Mam już maksa, dobra. Na accuracy możemy sobie podbić oczywiście. Nie, co nie mogę? Nie wystarczy mi, o kurde. No i Guida możemy podbić. Guila, przepraszam. Guila, Guila, Ela. Dobra, podbijmy sobie jeszcze jakiegoś tutaj spela, jeśli możemy. Battle Charge'a możemy... O, w sumie Battle Charge'a sobie podbił, bo ja lubię go używać strasznie w tej gierce. Eee, dobra.
Stealthy enough to use the steel expression.
Mm, a, no tak, no bo teraz jesteśmy, jesteśmy w stanie używać... Co? Show off your trophy, three witnesses available versus zero. Co, o co tu chodzi? Hej! Spróbujmy to w takim razie. Okej, okej, dobra. Nie, nie, bo ja złe, złą rzecz użyłem, bo ja zapominam ciągle z tym shiftem tutaj, ale jeśli zrobimy coś na tej zasadzie... Time's up. Aha, ale czemu to nie zadziałało? Co, on się nie liczy? Jako ta osoba? Czekajcie, wybiegnijmy sobie tutaj. Na pewno muszą być tu jakieś randomy.
Have a safe visit.
Time's up, zero people. Ale jak mam to... Czy on po prostu ma w dupie mnie i dlatego nie mogę mu pokazać tego trofeum? <laughs> Czy jest to możliwe, że on mnie po prostu ma w dupie i dlatego nie mogę, nie mogę pokonać, pokazać mu tego trofeum? <laughs> Nie no, ta gierka jest czasami niesamowita. Spróbujemy to zrobić w mieście. Ale natomiast, no tutaj musi być coś, kurde, schowanego, nie? Jest książka. A, to jest ta do questa potrzebna. Jack of Blades. Kolejna księga. Jeszcze muszę się przebiec przez gildię, bo chciałbym zdobyć książki dla dzieciaków ze szkoły. Więc przebiegnijmy się w sumie po gildii. I spróbujemy to pokazać u cywil, przy, przy cywilach i zobaczymy, czy, co to nam to daje, bo...
Won't be disappointed here.
Dawaj mi to. O, nie mogę zabrać. Fucking. Ale to jest ciekawy, ciekawy. Nie pamiętam, czy to było w, jedyn, w oryginale. Możecie mi napisać w komentarzu, czy coś takiego właśnie było w, w tym, w oryginale, bo ja sobie nie pamiętam. Nie przypominam bynajmniej. Jest środek też nocy, dlatego też nie, nie łażą po, po tym, po, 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 um, po kwaterach. Ale mamy oczywiście tu książki, które się przydadzą dla dzieciaków z tej szkółki. Czy ja mogę się przykimać tutaj? Nie mogę użyć tego łóżka. Szkoda. Jezus Maria. Dobra, te kwatery tutaj przeszukaliśmy. Jeszcze powinny być jedne na lewo. Tatuaż, okej. Książka by mi się bardziej przydała, bo już mi niedużo, niedużo tych książek brakuje. On, po to, żeby... O, tutaj jest chyba łóżko wolne. Czemu nie mogę go użyć? Kurde bele, no. Nie wiem, nie rozumiem czasami tej gry. Ale dobra, zdobyliśmy kilka książek. To teraz wyjdźmy tutaj na zewnątrz. Tu na zewnątrz chyba są osoby, którym mógłbym pokazać ewentualnie. Na pewno jest tutaj jakiś... A nie, bo to nie randomy. To nie randomy.
Pointed here.
To nie są randomiki. W sumie już jest prawie dzionek. No dobra, spróbujmy z tym trofeum teraz, no. E?
Yeah!
Czekajcie, jeszcze raz. Eee...
Hooray!
Nie, nie, nie rozumiem tego. Nie, nie rozumiem tego, nie, nie potrafię tego zrozumieć. Dobra, nie, nie, może kiedy indziej zrobimy tą um, minigierkę, natomiast no... Na, no o, tak zwane. Dobra, tak czy siak musimy się szybko udać tylko tutaj i dostarczyć te książki, które już zdobyliśmy. Ten odcinek w sumie będzie chyba troszeczkę krótszy, tak mi się wydaje. Tin, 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 tin. Oni jeszcze wszyscy śpią? Serio? Wstawaj! <laughs> Wyobraźcie sobie, że coś takiego by się stało. O Jezus, ale byśmy byli zbesztani. Dobra, ziomeczku. Idę spać.
I tell you, Master, we are so lucky.
No jesteś laki, bo śpię w twoim domu. Chłopie. Chłopcze. Nie denerwuj mnie, chłopcze. Dobra. Jest raneczek, raneczek. Piękny raneczek.
Pieniądze. Tak jest. Pieniądze. Jeszcze nie ma was w szkole? Dobra, to w sumie przeteleportujmy się.
Hip hip hooray!
Tepnijmy się w sumie na szybko do Hero Guild jeszcze. Bye bye. Gówniaki małe. I zaraz się topniemy z powrotem do Bowerstone i sobie w Bowerstone zrobimy jeszcze jedną rzecz. Mianowicie tutaj chciałem sobie zobaczyć, czy mam jakieś ważne questy. Execution Tree Rescue. Można zrobić, jak będzie. Bounty Hunt, Great Wood, The Ransom Victim. Można, wszy- można wszystko to zabrać. Kurde bele. Tepnijmy się do Bowerstone. I teraz w sumie zrobimy tak, że w tym Bowerstone pobiegniemy sobie tam, gdzie są dzieciaki. One już powinny być w szkole. I potem polecimy sobie na szybkości zrobić tego questa jeszcze na hillu. Znaczy na hillu, na, na wzgórzu. Tutaj, gdzie są skazańcy z tą egzekucją. I na tym zakończymy ten odcinek. To będzie taki dwudziesto, może pięciominutowy odcinek, jak się uda. Dobrze wiecie, że ja zawsze skipuję te tutaj szkółki, nie szkółki, bo to za długo trwa.
Hmm, do ah.
Balvin Slimer, dajmy mu. Dwadzieścia, jeszcze trzy książki nam trzeba dać, dobra.
Girls can be heroes.
Hmm, do I? Any book pies?
No niestety, no coraz ciężkie, coraz ciężej z tymi książeczkami, wam powiem. Nie mogę już znaleźć żadnych takich porządnych książek tutaj do, do, do ukradnięcia, no ale dobra, będziemy najwyżej szukać, jak się uda. Czy to w gildii, czy to w gildii będziemy szukać, czy to gdzieś indziej. Przepraszam, ziomek, to nie było celowe. Dobra, udajemy się zrobić jeszcze to, to zadanie. Tutaj jedno, trzy książki gdzieś na pewno znajdę. Hmm, Chyba. <laughs> Chyba się uda. Gdzie ta moja żona zniknęła? To mnie bardzo ciekawi. Gdzie ta moja wife zniknęła?
You're all doomed!
To mnie ciekawi bardzo, bo ona nie jest ani w chacie. Ona nie jest nigdzie.
About time you showed up. The
Na chuj w to.
Execution tree!
Ja mogę ich zabić?
<laughs> Ty, a jakbym zrobił coś takiego? Kurde, nie to. Nie, to jest, to, to mnie liczy jako questa tutaj, kurde bele. Ten spell mi się tak podoba. No nic, biegnijmy sobie tutaj. Exp to exp, fuck it. Kultywacja expa musi być, musi być wykonana. Dobra, sami tego chcieliście. Nothing's gonna touch me, bro. Nothing's gonna touch me. A może to jest niesłuszna egzekucja, kurde bele. Dobra, wiecie co? Nie musimy z nimi walczyć w sumie. Możemy sobie po prostu przecież obok nich przebiec. Oni też obrażeń nam nie robią, więc tak troszeczkę nie boli mnie to. O shit, serio? Ej, dopiero teraz się odblokowała ta miejscówka chyba, nie? Chyba tak. Ej, no to co wy obżarciuszka jakiegoś tutaj bić chcecie? Dobra, wydaje mi się, że to jest niesłuszna egzekucja, stary. Hiro nie pozwoli na to, że tutaj jakieś bezprawie się stanie. Ja wiem, że robisz swoją robotę, ale... No i git, questik zarobiony tutaj oczywiście. Oczywiście na złe konto, bo nie, nie sprawdziłem, no ale już jak zacząłem, to, to zacząłem, nie? Ta Aurora, ta Aurora Ola no przy, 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 przy okazji nie będzie tutaj yy, nam zawadzać. No dobra, to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeśli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. No i co? Widzimy się w następnym odcinku, w którym popchniemy fabułę do przodu. Trzymajcie się, cześć, cześć!